Witajcie moi drodzy. Dzisiaj przychodzę do Was z przekazem wzmacniającym. Chciałabym zobaczyć, czego powinniście dowiedzieć się z tej trudnej sytuacji, która teraz dzieje się w Waszym życiu. Co energia wyższa chciałaby na ten temat powiedzieć, co chciałaby Wam przekazać. I będziecie mieli do wyboru trzy obiekty. Mamy tutaj pierwszą kartę, bardzo piękne, to są karty Twoje światło, drugą kartę. I co energia wyższa chce tutaj nam podpowiedzieć, jeżeli chodzi o naszą sytuację, o to, co się obecnie dzieje w naszym życiu. Bo wiecie, często jest tak, że my odbieramy dużo spraw z poziomu 3D, z poziomu ziemskiego. Często jest tak, że wszędzie tam, gdzie widzimy trudności, rozpacz i dramat, tak naprawdę dzieje się to dla nas, dla naszego wyższego dobra. No ale my bardzo często wtedy nie umiemy tego odebrać. Więc 1, 2 i 3. Ja rozpoczynam od jedynki. Słuchajcie, bardzo piękna energia tutaj się pokazuje. Pokazuje się energia oswobodzenia, uwolnienia od schematów i kontraktów dusz oraz poprzednich żyć. I ja tutaj jeszcze Wam doczytam, co to oznacza, ponieważ w tej książeczce zawsze jest bardzo fajnie powiedziane. I jest tutaj, kochani, dla Was taki piękny przekaz. Nadszedł czas, abyś uwolnił się od starych historii duszy, które rozgrywały się w Twoim życiu. Trzeba je uzdrowić. Nie było nigdy bezpieczniejszego momentu, aby oczyścić te schematy. Przyjrzyj się schematom w swoim życiu, których jesteś gotów pozbyć się. Pradawnym ślubom i kontraktom Twojej duszy, które mają termin wygaśnięcia. Czas się od nich uwolnić. W tym życiu masz szansę uwolnić się od traum z poprzednich wcieleń. I tutaj też jest, kochani, taka podpowiedź, że są w Tobie jakieś sposoby bycia, które już mają termin wygaśnięcia. I jest tutaj też powiedziane, że odzyskaj nad sobą władzę, ponieważ pewne schematy, które działały do tej pory, na przykład bycie w trybie walki albo w trybie ucieczki, były Tobie potrzebne na dany moment Twojego życia, ale one już dłużej nie są Tobie potrzebne. Bycie w trybie albo walki, albo ucieczki powodują, że nie rozwijasz się, że nie idziesz do przodu, że utknęłaś czy utknąłeś w jakimś sposobie bycia, który już nie sprzyja Tobie, który już nie wspiera Ciebie. I tutaj też jest powiedziane, że trzeba wprowadzić do swojego życia energię uzdrowienia i trzeba się oswobodzić i dobrze się przyjrzeć wszystkiemu temu, co już nie jest dla Ciebie. Także nawet jeżeli masz tutaj jakieś trudności, czy w relacji, czy zawodowe, czy życiowe, to sytuacja nie jest taka, na jaką wygląda. Coś kończy się czy rozpada właśnie dlatego, żeby nastąpiło to oswobodzenie. Żebyś Ty już dłużej nie musiał być ograniczony przez właśnie pewne schematy czy zależności. Grupa numer 2. Grupa numer 2 ma energię przebudzenia, czyli bardzo piękną energię. Tutaj jest zwiększenie energii życiowej, nowy sposób bycia, integracja, czyli Wy jesteście w fazie bardzo głębokiej transformacji. I jest tutaj powiedziane, że zmieniasz się w środku pod wieloma względami. Zaczynasz sobie przypominać starożytne prawdy, odkrywać coraz więcej na temat tego, kim jesteś i dlaczego tutaj jesteś. I jest tutaj też podpowiedziane, że może się zdarzyć, że doświadczysz retrospekcji z poprzednich żyć i dostrzeżesz niewidzialną nić, która przepleciona jest przez wszelkie życia. A może nawet poczujesz, jak wzrasta w Twoim ciele energia od podstawy kręgosłupa do góry. Tu jest powiedziane, najważniejszą rzeczą będzie teraz nie zastanawianie się nad tym wszystkim, ale bycie w energii uziemienia.
Jest tutaj podpowiedź. Czas Twojego przebudzenia to jest czas, gdzie właśnie powinnaś, powinieneś prowadzić swój pamiętnik, zwracać uwagę na swoje sny. Będziesz powoli w najbliższym czasie przypominać sobie dary duszy, które będą wychodziły na Twoje światło dzienne. Zapraszam, kochani, do przeznaczenia duszy. Zapraszam do pięknej usługi Zrozum siebie. To jest tarotowa i astrologiczna opowieść o Tobie samym. A więc zapraszam. Macie teraz pakiety majowe, możecie to pięknie łączyć. I jest powiedziane, że w okresie transformacji i przebudzenia jesteś wzywany do tego, by napisać książkę albo podzielić się z innymi ludźmi swoimi wizjami. I jest tutaj powiedziane, że daj początek jednemu z dzieł. Nie myśl o tym wszystkim zbyt wiele. Po prostu otwórz się na siebie i na własne dary. I to wszystko będzie do Ciebie pięknie przychodziło. Teraz przechodzimy do grupy numer 3 i zobaczymy. A Wy macie przesłanie: baw się, rozerwij się, świętuj, nie bądź taki poważny. No dobrze. Czyli tutaj trzeba troszeczkę wyluzować. Jest powiedziane, że przestań brać życie aż tak poważnie. Twoja dusza też potrzebuje relaksu. Baw się, ponieważ z zabawy też będzie płynąć do Ciebie bardzo dużo inspiracji. Poświęć chwilę na zrobienie czegoś, nie przywiązując zbytnio wagi do ostatecznego wyniku. Powinieneś odpocząć, zabawić się i wrzucić na luz. Zrób coś, co wywoła w Tobie śmiech, bo to jest najlepszy lek. Zadzwoń do przyjaciela, powygłupiaj się, obejrzyj komedię, tak żeby odkryć swoje wewnętrzne dziecko. To jest czas, gdzie trzeba wyłączyć rozum, ponieważ Twojej duszy będzie po prostu lepiej szeptać do ucha. I kiedy robimy coś, nie przywiązując wagi do rezultatu, tworzymy taką przestrzeń, w której mogą się pojawić nowe i piękne pomysły.
Spędź więcej czasu na robieniu rzeczy, które po prostu kochasz robić. To jest bardzo ważne. Jakie masz sposoby na rozrywkę? Jakie masz sposoby na zabawę? Co robisz, żeby się rozluźnić? Jeżeli w ostatnim czasie ciężko pracowałeś, to nadszedł czas nauczenia się tego, jak daleko zaszedłeś. I nie spiesz się nadmiernie, tylko wyjedź na wakacje, daj sobie przestrzeń. Wszystkiego dobrego, kochani, buziaczki i pa pa.